Tak chyba.
Siema, ребят, я даже мне, тем будемо єрне тільки грати.
Tego
Ej, a jak chcesz nazwać tego, tego, yy, axolotla całego?
Ава, е, е, ні, ні, на тебе очі, ні,
A, to nie wiem, to, to, to chyba od ciebie zależy.
Serio, to ja!
Nie nazywaj go
Dobra.
ні, поможи,
durnie, proszę. Razem.
Maluch inny.
Jakie?
поможи, а,
Nie mogę powiedzieć.
Jakie?
поможи, я умирав.
Czemu to się tak dużo rozwala?
Боже, блін, я умирав.
No i kosak. Ja jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Mimo tego, że nie ma, to jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, ale no jednocześnie nie jestem szczęśliwy, bo Noemi wiem, razem z wami, mam nadzieję, że będziecie na tych odcinkach.
Mogę померти już. Очень chciał tego.
A, ja miałem pójść po
Nazwany!
Ok, ребята.
O! Kot! Kot! Nie, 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 jak on go nazwał, jak on go nazwał?
Ок, ребята.
Halo. Monokl... Mononukleoza.
Окей. Начнем выживание.
Mononukleoza. Nawet widzowie tak nie potrafię napisać.
No wiem, nie, tak, tak.
Mononukleoza. Ej! Napiszę taki komentarz, jestem ciekaw, co wam się uda. A co to jest? Coś, to jest coś z chemii, tak?
To jest po polsku.
Окей, ребята, давайте начнем тут
A co to znaczy?
To pojedynczy.
выживание.
Jedyny w swoim rodzaju.
Mononukleoza to jest pojedynczy.
Думаю, мы сами будем tutaj.
Mono, to jest rozwinięcie mono.
Так, так.
Mono, czyli...
Masz jakieś problemy widzę, bo to masz chyba monobrew.
Jak widzicie, to mojego режима.
Nie,
A bez kitu, bo monobrew.
Зайти. Напишите просто моє ім'я.
A nukleoza co to jest?
На сорок п'ять і już.
Mononukleoza. No to nukleoza co to jest?
І буде я.
A.
Oni попутати з таким, а то мам картинку рев такого ж.
ja po prostu to nazwałem. No?
А ви тільки бути моїм
A co, nie mogłem?
Tak po prostu.
підписчиком таким.
Tak. No mam, czemu miałbym inaczej?
Так напишіть. Хто напише ок, то він чат.
A no czemu miałbym inaczej?
Напишіть своє ім'я мені.
No bo tak się nie nazywa jakiegoś kota albo no akselotla.
Я там вам додам, додам вас до
Jak?
Akselotle, bo są kotki, na przykład Vera.
корегіо. І będę ja.
Jak?
А найбільше to ви написали і в F п'ять.
Nie no, pozdrawiam wszystkie Weroniki, ale my mamy trzy.
Окей? Файна виживання.
Ja też.
O, mamy znowu parę serwerową.
No, no fajnie.
To nie.
O.
A nie.
Ні.
Nasza pierwsza jest skończona miłość. Ej, mam pięćdziesiąty drugi level. Nie mam pięćdziesiąt. Nie, nie zabijaj!
Pomszczę cię, ojciec!
No co, za chamska? Stworzę e, specjalnie na żelkę miecz, który się będzie nazywał na żelkę. O!
No wiesz, żel.
Ale fajne itemki.
No.
Chyba ja sobie wezmę.
Gdzie moja, a gdzie moja obie, obiecana
Ej, ja też chcę, na połowę. Ej, mój łuk wyrzuci. To jest mój łuk, tak.
Pa, pa, pa. Jak widzisz, jak ona ścina? Widzisz, jak ona ścina?
Natek obiecał.
I zostawiła. Eteo! Taś, taś, tutaj.
Ja.
Kot, kot.
Ок, ребята.
Czekaj, muszę tutaj pani e, rakoretkę.
Ej, nie musisz wyłowić rybę, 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 rybę.
Окей, ребята, ми маємо ось такі випадки.
To już idę. Czekaj, rakoretka!
Давайте викопаємо, то нік мого підписника не упав.
Gdzie ty jesteś? Znaleziony.
O,
Так робимо.
Dobra, szkielet. Dlatego nie umiem grać, wystarczy.
Ну, то я то поки мої жали впадають і не роблять.
O, mamy ryby, mamy ryby. Ile?
O, o!
Cztery, trzy,
То очі не було ньому міру.
Dwa, jeden.
Dziesięć.
Ty skąd?
dziesięć? Zawsze to jest to obok wioski widzowie, tak.
Очі то ньому не було міру. Ну, то треба трошки поробити.
Więc możecie w ogóle napisać teraz w komentarz, jak nazywamy kotka. Każdy z wami, jak nazywamy kotka. A jak nie macie pomysłu, napiszcie, jak się bawią wasze zwierzaki, wasze, wasze bracia, siostry i tak dalej.
Ай. Доки ви в'язати, то, то ви не бачите. Бо такий сніг.
I możemy się za bardzo tam się skradać i tam przyszukiwać, bo jak zobaczy nas tajemnicza postać, to będzie bardzo,
Міє таке. Окей, ребята, зараз робимо
To będzie źle.
to będzie źle.
тапочки такі одні.
Bardzo źle. Ewentualnie pójdziemy do takiej wioski, która jest niedługo w tamtą stronę chyba.
Тут тірин так. Ай, ні.
Kotek, kotek, kici, kici. O, jest tu! Jaki fajny!
No, jesteś.
Tylko треба чекати, ребята, а ви вважаєте, що ще.
Tu, e, tu, czyli gdzie?
Tu!
O, tu, czyli gdzie?
Такого нікого.
Tu!
A no tak, palcem mi na monitorze pokazujesz. No tak, zapomniałem, już widzę.
Tu!
Czekaj. Gdzie?
Tu!
Gdzie?
Tu!
Gdzie?
Tu!
Hmm.
Stary, wybudowa- wybudowałem wieżyczkę.
A, tu!
O, dobra.
Hej!
I kot jest... E, o tam.
Tu. Okej. Okay. O!
Давайте, ребята,
Czekaj, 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 bo chcę zobaczyć, gdzie wychodzi. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ojciec, on jest, on jest, czekaj, czy to jest, o, ten, boję się go bo on będzie chyba, z tego co mi się zdaje,
Czemu?
ребята.
o nie, czekaj, musimy na shifcie, na shifcie.
Gdzie?
Taką mordkę śmieszną.
Боже, що сталося там миром?
No, no nie wiem, czy dobrze.
To dobrze chyba.
Що швидко фітками?
Tak, bo mamy tylko...
Е!
No bo będzie tylko jeszcze bardziej podobny do ciebie.
Ні! Тільки не писари.
Czemu? Tak, nie!
Не має бути писари фітків, ні.
Tu. Nie ma.
Так. Ребята, начинаем.
No tu, tak!
Ні!
O!
Тільки нігде не проблема.
O, o, o!
Jest!
Нема вообще тут.
Jest! Pokaż, jak wygląda.
Nie.
Jaki słodzia, jak śmiesznie, jak śmiesznie wygląda.
Ще тут. О.
Będziesz się wabić. Hmm. Homo Boże.
В, В,
Nie, nie, nie,
No
У.
nie, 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 nie.
co?
Widzowie, napiszą, jak się nazywa.
І ти, і давай.
Przywołam normalnie.
Іди. Ой, ой.
Przywołać. O, przywołać.
Jak chcesz go nazwać? Monitor?
Przywołam.
Monitor chcesz go nazwać?
Monitor.
Monitor, pnij się w czapkę.
Będę mieć trzy. Będę mieć trzy kotki. Trzy monitory.
Jezus, nie wierzę. I każdy będzie się nazywał monitor, tak?
Nie, jeden Huawei, drugi Samsung, a trzeci Sony.
Dobra, nie, ja go zabijam.
Nie, nie, nie! Zostaw mi Huawei'a.
Ej, ale ja mam się na to patrzeć. Jeżeli ty mnie zabijesz, to ci zabiję kotka.
Nie, a ja ci co mogę zabić później?
No trudno, no ale ja nie stracę pięćdziesiątego levela po raz drugi.
Mono, okej, mononukleozę zabij.
Co?
Nie, wybiję te akselotle i tylko mononukleozę.
Ale to są moje akcelotle.
Nasze.
Nie, nie, to są Lili, ja ich nie łowiłem.
Ej, ale zostaw mi tego monitora.
Zabijesz mnie, jak będę miał level, to masz gwarantowane.
No dobra, ale zaakceptuj to, że on się będzie bawił w ten.
No,
Nie. Huawei.
nie nazwiesz kota Huawei.
Nazwę go Huawei.
Ok.
Teraz go właśnie nazwę Huawei.
No nie wierzę. Huawei? Kot?
Trochę jak
Huawei? Kota nazwałeś?
No.
Mhm.
Jesteś dziecko.
Wiesz dlaczego?
Дякую.
Jak, jak chciałbyś swoje dziecko nazwać?
Bożydar.
E, pozdrawiamy wszystkich Bożydarów. Jeżeli nas, nas chociaż jeden Bożydar, to pozdrawiamy. A ja przepraszam za Natka.
Eee.
Ej, ale chwila, mam... Gdzie jest wylosowany widz? On...
<gasps> Nie było przywoływania.
No nie! No właśnie, o nie, nie powiedzieliśmy, że przywołujemy. To, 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 to co musimy zrobić?
Rozmnóżmy koty. Chcemy cię... O! Drugi monitor! Drugi monitor! Chodź!
Jest.
Chodź! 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 Kotek!
Ej, ej.
Kotek! O ty głupi jesteś, kotku! Chodź! Chodź. O nie.
Chodź tu.
Masz link. O! Chodź, monitor. Monitor!
Och.
No na pewno nie z moim!
Chodź.
Nie z mo- Ej, ale serio, właśnie nie z moim, żeby sprawdzić, jaki będzie miał kolor, jak będzie z tym i z tym białym.
Ale wiesz, jak się tym osobą to będzie mógł, wiesz, nie, nie spychaj go na dół.
Boże.
Ale on wszystko
Nie. Dobra. Wjazd. Okej, o nie.
Boże.
Stoi.
O!
Nie mam focia.
Jaki słodziak! O, jaki fajny! Jaki
Jestem jego właścicielem, Lufer. Dobra.
Jaki słodziak!
Huawei i ty będziesz L G.
Jaki słodziak! O mój jaki malutki kitek. Przepraszam, ale ja po prostu kocham zwierzęta.
Dobra, teraz tak.
Jeszcze tak malutko, tak, tak leciutko biały, takie piu.
Nie, nie, nie. Ryba.
Redstone.
Dzisiaj.
Jaki słodziak!
Wow.
Jaki fajny, tylko wiesz, musisz mieć... A, dobra, ty masz pomarańczowy od razu, już nie pomylą. No, słodziak.
No patrz.
L G.
Biały.
Dobra, ten L G to jest biały, a ten to jest Huawei, tak?
Nie. Nie.
Huawei, no.
Ej!
Taki trudny.
Mam plan.
Nie.
Nie masz jedzenia, to taki trudny.
Nie. Dopiero co tylko nazwałem, no weź.
No nie, nie chodzi o to. Ci się spodoba. Idź po ryby.
Um, Okej.
O nie!
Nie.
Nie jestem właścicielem tego kota, bo dodaliśmy plugin. O nie!
O nie, mam też zbawienie. Nie mamy ryb.
Nie jestem właścicielem KitKata!
Nie mamy ryb!
Nie jestem właścicielem KitKata!
Ja dobrze, tak.
Chyba się porwało.
Kilka.
Naprawię. Nie, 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 KitKat, nie, KitKat zostaje.
Czekaj.
Spróbujmy go rozmnożyć.
Z tym, y, z tym, y, z tym,
Nie mogę za to potem merty.
Oj, tego
dobra.
E.
Te to nie chcę.
Ej, koniu! Co jest?
Ja nie mogę myć to wiace.
Ja myślałem, że to kot.
Moja matka.
Co?
Uch, wiace.
Ja tam to Nady drugą.
Czemu porobałem? To nie ma gra.
Teraz ty pchaj, teraz ja pcham.
Nie muszę to się...
No tak, więcej was matka nie miała.
I co?
Co?
Ale jest mi smutno, słuchajcie, że KitKat nie jest mój, no bo kurde, dodaliśmy plugin i tak jakby wszystko się, wszystkie życia się wyzerowały, co miałem taki moment, że
A! Ja to ubeł już.
tam level i ulepszyłem dziewięć tysięcy.
Ja nie chciałam racy. No to tak robimy. I już.
I o Jezu, jaki jest mój. Ja to jakoś, ja to jakoś naprawię.
Mamuli.
Natek, pamiętaj, że jak teraz rozmnożymy tego y, kota, to musimy zobaczyć, czy będzie wylosowany list.
Mało H P. Kurde, ja rażuję.
Um, na stówę.
Jesteś gotowy, Natek? Bo ja mam tutaj, łap.
Ja nie chcę, to był.
Tu ma jeszcze rybę, dobra.
Ale dobra, dziękuję.
Już.
Um, dobra. I teraz ten mój z tym twoim czarnym.
Tak.
Chodź. O nie.
Ja patrzę, kurde, nie mam idę.
O nie.
Musimy poczekać.
Ja nie się dajcie.
Ej, a jakbyś rozmnożył tego z tym, to ty
Do
Bo tutaj
byłbyś
tego też musimy
będę.
właścicielem?
poczekać.
O ty kniety.
No bo muszę
Warę!
Ale nie wiem,
jakiś tam chyba.
Warę!
czy Natek zostanie właścicielem.
Chyba tak.
Ty nie tu miasto.
Na pewno? Dobra, to czekamy. Dobra?
To będzie takie miasto wyborem.
Kochajcie się.
Będzie czarny.
Ja nie wiem, ja pisałem.
O, jaki fajny! Ten sam! Ale masz farta! Czyli tak, dobra, to jest tu
Ja nie mogę. Dajcie.
Um, L G.
Już. To muszę za ten.
Jak? To, bo kamerę mam Sony.
Dobra, idziemy na górę. Musimy zaraz wybudować te schodki dla kotów.
To jest dwa koty!
Jakie dwa koty?
Dwa koty! Teraz jeden. Tu były dwa, były dwa. Jakie dwa koty?
A! Dziewczyny! Dzień dobry.
Ty będziesz rok?
Jestem Lufer, dzień dobry.
Nie.
Dzień dobry.
A jak się, jak się nazywasz? Kiki? Dzień dobry, jestem Lufer, jak się, jak się nazywasz?
Nazywam się Kamila.
Cześć, Kamila. O, Kamila chyba znikła. Dzień dobry, to on się urodził dzisiaj. W ogóle dziewczyny chyba spełniły swoje marzenie, bo słuchaj, Natek, zostały urodzone przez kotki.
O.
Przez kotki, które musimy teraz stąd wywieźć.
Dodam zajbia ternoferka.
A, o.
Jest mi tak szkoda KitKata, o my ja go nie mam.
Knoferka.
To nie jest mój kot. To jest kot mojego wcześniejszego takiego...
Czekaj, czekaj. To może niech urodzi z tym i ten.
No. U, P.
I będziesz mieć może czarnego kota i to będzie twój.
E.
Łap ryb.
To nie jest głupie. To nie jest głupie.
Łap.
Dobra, ty łap to.
R.
No.
Dobra.
E.
Czarnym.
K.
No nie, musimy je teraz przepchać.
Chyba się nie lubią.
Nie, one siedzą, dlatego.
Dawać.
No wstań się.
Ja mam wielką do nuferka.
Moje ma?
O! Ale wstało. No, no, tylko.
Nufer?
Ty! No to w moim, w moim, chodź!
Dodany. Ja ja mam kolegę youtubera.
Ale to...
Nufera.
Tak, tylko nie mam ryby. Cześć, Kiki! Dzień dobry, Kamila ponownie.
Nuferka.
Dzień dobry. Słuchajcie, a wy, jeżeli chcecie zostać wylosowani i chcecie razem z nami nagrywać dzisiaj dwóch widzów dołączyło na serwer, to pamiętajcie, zasubskrybujcie tutaj kanał, dzwona, łapkę w górę i napiszcie, komentarz wylosowania będzie później.
Ja w szoku. Ja szoku U. Зараз. От дуже букви.
Za, za dosłownie dosłownie chwileczkę.
Nufer.
Ja muszę po prostu zło-, złowić sobie, dobra, zro-, złowić sobie dwie ryby.
E. E. K.
Mam Rawkoda i Rafsalamon, to chyba powinno działać.
Powinien.
Ja tuferek dodany, idioty.
Dobra, lecę, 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 lecę. Jest.
Ja w szoku.
Tego w swoim. O.
To jest numer youtubera takiego.
A już. No.
Nuferka.
Okej, spróbuj teraz.
Co?
O, kliknij na niego.
Czekajcie.
E, prawym.
No co ty?
Kotek.
Myślałem, że lewy.
O. O.
<laughs>
Ty kotek masz kogoś?
Zostań
Nie lubię cię!
A, nie!
Poznaj kogo?
No?
Poznaj kogo?
Nie, no wiesz, e, jak to nazwiemy? Wiem jak! Posłuchaj. Uwaga, poznaj Razera. Nie, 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 no krzywdę. Okej, zmienię mu imię, zmienię mu imię, Samsung.
Gdzie wy w ogóle jesteście?
Na dole! Właśnie uśmiercam Natka.
Nie, ała, nie! Okej, inaczej, inaczej.
Jak można kota nazwać Samsung? To jest Samsung!
Eee,
To jest Samsung! Ale to jest kot!
o, Morele.
Jeszcze brakuje ten
Morele, Morele, nazwij go Morele, tak, może jeszcze X-ką.
<laughs>
Prosta. O, Kiki ogłasza, że jest na serwerze siadanie i tak dalej.
Czekaj, kotek. Ty możesz kogoś masz.
Przypominam, że każdy widz wylosowany, który ma Minecrafta non-premium, może z nami grać.
Nie wiem.
A ty, Kiki, masz premium czy non-premium?
Ja тебе kotek lubiło.
Ja mam
O, ona ma non-premium. A tak. I można nazywać kota Samsung.
A jak mam to nazwać?
Normalnie, kotek, kitek, kitty cat, ale nie monitor.
B.
Pazurek.
Kilka.
Jezus, nie, ja stąd idę, ja nie wytrzymię, ja nie wytrzymię, ja po prostu nie wytrzymię.
Ej, no kurde, no!
No bo to miał być mój kot, a ty go nazywałeś.
<laughs>